O kurwa, chyba wiem, co to jest.
O kurde.
No to zobaczmy.
No, majster, dawaj. Ja wiem, co to jest.
Kurwa, słyszałeś to?
Grayson, zauważyłem.
Chcecie się bawić? Ze mną?
Nie to!
Zapraszam!
Skurwiel strzela do mnie z mojej własnej broni. Malorian 3516. Wszędzie bym poznał ten dźwięk.
To tam, na prawo.
Gdzie? Gdzie to jest? Ej. Czemu stoisz przy ścianie? Czy możesz odejść od ściany i zacząć robić coś innego? Hej. Nie wiem, co on odwala. Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Turbodzik, a ja witam was już w 38 odcineczku z Cyberpunka. Dobra, się stąd zabieram, bo widzę, że te widoki... Hej, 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 hej.
Patrzcie go, jaki śliczny.
Rachel na ciebie czeka.
To gdzie mam iść?
Prosto tą uliczką aż do budynku, przy którym stoi policjantka.
Dobra.
Rachel na ciebie czeka.
Jest to ta misja, w której będziemy się spotykali z tym ziomkiem.
To gdzie mam iść?
Nie pamiętam jego imienia.
Prosto tą uliczką aż do budynku, przy którym stoi policjantka.
Dobra.
Ten wejść do studia nagraniowego. No i góra przyszła do Mahometa. Ta korpodzira od Braindance'u z ukrzyżowania chce, żebyś przyjechał do studia nagraniowego i wsparł jej gwiazdę, która przeżywa załamanie nerwowe. Normalnie kazałbym ci olać tę prośbę, ale facet naprawdę może potrzebować pomocy. Spróbujemy zrobić tak, żeby on tego nie zrobił.
Inaczej sobie wyobrażałam zaklinacza morderców.
No, ale co tam możesz wiedzieć?
Wchodź.
No dzięki, dzięki.
Olga, naprawimy go. O nic się nie martw. Zdążymy na czas, pomoc jest w drodze.
Co to jest?
Wreszcie.
No jestem, no.
Jesteśmy spóźnieni. Stevenson co chwila pyta o ciebie. Porozmawiaj z nim, jest w garderobie.
Dobra, idę, idę, idę. Gdzie jest ta garderoba? Jest tutaj. Gościu, dawaj, chodź.
Chciałeś się ze mną widzieć.
No.
Chcę, żebyś był przy mnie, gdy będę umierał.
Ja pierdzielę, ale to jest wariat.
Otaczają mnie obcy ludzie. Nie mam przyjaciół ani rodziny.
Nadal jesteś zdecydowany nagrać ten braindance?
Bardziej niż kiedykolwiek.
Ja pierdzielę. Musimy coś mu powiedzieć, żeby tego nie robił. To szaleństwo, nie rób tego, dasz sobie radę. Cel jest szczytny, ale nie rób tego. Jesteś prawdziwym buntownikiem. Dobra, mówimy, że jest prawdziwym buntownikiem. O tym w sumie wspominał Silverhand.
Chyba musimy się pośpieszyć.
Myślę sobie, że jesteś prawdziwym buntownikiem.
Nie rozumiem.
No.
Chcesz dać ludziom coś prawdziwego. Wytwórnia myśli, że trafiła na frajera, a to ty ich wykorzystujesz, żeby wstrząsnąć światem.
Nie myślałem o tym w ten sposób. Bardzo się boję. Czy pomodlisz się razem ze mną?
No dobra. Skoro chcesz.
Tak.
Czemu nie? Okej. Modlimy się. Fajnie.
Wypowiedz własną modlitwę, wyrecytuj słowa Rygwedy, Amida, modlitwę pańską. A weźmy takie jakieś coś takiego.
Przebacz nam, Ojcze nasz, ponieważ zgrzeszyliśmy przeciwko Tobie. Przebacz i przepuść nasze grzechy w Twoich oczach, ponieważ wielkie jest Twoje miłosierdzie.
No dobra, chyba nie będziemy tak dosłownie się modlić.
Błogosławiony jesteś, Jahwe, przebaczający.
Weźmiemy sobie to, przyspieszymy.
Błogosławiony.
Joshua.
Joshua.
Na mnie już czas.
Nie wierzę po prostu.
Chciałbym, żebyś poszedł razem ze mną. Chcę, żebyś to ty przybił mnie do krzyża. Proszę.
O ja pierdzielę. Co? Zgoda, zrobię to, będę z tobą, ale tego nie zrobię, nie zamierzam nawet na to patrzeć. No dobra, zaczynamy.
Tak.
Tracimy tylko czas.
Ej, co tracimy czas? Zamknij się.
Dziękuję.
Nie dziękuj, nie dziękuj. Ja pierdzielę, próba akcja, ale nie mogłem wybrać niczego innego, bo...
Chodźmy. Masz tylko kilka kwestii do odegrania.
Uuu, jaki fajny designerski młotek, taki nowoczesny. Szczerze mówiąc, nie wygląda jak młotek, ale to jest młotek i zaraz go użyjemy. Aj, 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 aj.
Czy ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas.
Nie wierzę, kurde. To co? To już pora? Nagrywacie? Włączajcie nagrywanie. O ja pierdzielę, nie, co tu się dzieje? Nie! Nie, nie, nie!
Ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz.
Może będziemy mieli przez to problemy. A, nieważne. Teraz druga ręka. Ja pierdzielę, co tu się odgrywa. Nie, nie, nie.
Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
Nie wierzę. Ten gość naprawdę jest hardcorem. Do końca poszło, ja pierdykam. A nie, jeszcze nogi. Nie wierzę. Nie wierzę, że nogi też.
My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale On nic złego nie uczynił.
Ja pierdzielę. Nie wierzę.
Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa.
W ogóle V szybko nauczył się swoich zwrotek. Dobra, spadamy stąd. Co tu się dzieje? Podnieś krzyż. Ja pierdykam, nie wierzę, co to się odwala. Jo. Najbardziej chora misja w ogóle w historii gier.
Powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju.
Ała. Wytrwaj przy Joshui stawiając do jego śmierci.
Ojcze, w twoje ręce powierzam ducha mojego.
To już? Chyba zaraz koniec. Dobra. To wszystko.
Amen.
A to. Jakaś wariatka też. Strona to ta?
To był mój najtrudniejszy projekt. Ale dowiozłam go.
No, nie wiem, czy się cieszyć, czy płakać.
Teraz porządnie się wyśpię.
Świetnie.
Skontaktuję się z tobą w sprawie przelewu.
No w sumie nie wiem, czy powinni, czy nie powinni. A, niech będzie, czy nie powinni.
Nie powinniście wypuszczać tego w świat.
To nie jest ani moja, ani twoja decyzja. Do usłyszenia. Zadzwonię.
Dobra. <laughs> To wszystko. Szkoda, że nie udało się go uratować. Myślałem, że będzie jakiś sposób, żeby sprawić, żeby on sobie przeżył, ten miły gość. Może trochę zagubiony. No dobra, widzimy się już w następnej misji.
No proszę, kogo widzę.
Okej, wchodzimy do Afterlife. Musimy spotkać się z Rogue.
Fajnie cię widzieć, co słychać?
Co słychać? A, w sumie nic ciekawego.
Mam dla niej informację Johnny.
Mamy Rogue.
Drobiazgi, o których jakoś zapomniałem.
Vi, poznaj Crispina Waylanda. Pomaga nam.
No, niezły pomagier.
Hej, Vi!
Szam zawsze przynosi nam
Słyszałem, że polujecie na Smashera.
No.
Gotowy?
No, uważaj, bo ci odpowiem.
Pogadamy w samochodzie.
Skup się lepiej na robocie.
Dawaj.
Przed akcją poślemy tam drony, żeby się
Dołączysz do nas?
Ja już zrobiłem, co do mnie należało.
nie okazało, że się pchamy jak śliwka w wodzie.
Nie mów, że nie chciałbyś widzieć Smashera martwego.
Chciałbym chętnie, tylko może nie z bliska. Skurwiel ma tendencję do wstawania z martwych.
Aha, prawdziwi skurwiele tak mają.
Jedźmy.
Idziemy?
Powodzenia!
<laughs> Ten się też odzywa, Johnny. Okej, Rogue.
Hej, Vi. Fajnie cię widzieć, co słychać?
Fajnie, dzięki, dzięki. Nic nie słychać, mam dużo spraw do załatwienia. I co tam, Rogue? Nie mogę iść szybciej niż ona, coś mi blokuje.
Będziesz jeszcze dzisiaj?
Może, ale nie czekaj z kolacją.
Ej, idziesz ty? Dawaj, kurde, babo. Ty prowadzisz? Kto prowadzi? No dawaj. A.
Mam coś dla ciebie.
O!
Przymierz.
Kurteczka.
To kurtka Johnny'ego? Jesteś pewna, że nas nie pomylisz, jak zacznę ją nosić?
Jestem pewna. To replika zrobiona na specjalne zamówienie.
Okej.
Oryginalna kurtka Johnny'ego pewnie rozpadła się lata temu.
No.
Dzięki.
Dzięki, dzięki.
Wskakuj.
No, nareszcie będziesz jakoś wyglądać.
No fajnie, że ci się podoba, ale mam cię gdzieś. Dobra. Fajne autko. Sportowe ustawienia, ustawiona konsola.
Co Johnny ci o mnie opowiadał? Bo rozumiem, że rozmawiacie cały czas.
O Boże.
Johnny mówi głównie o sobie. Że jesteś najlepsza? A, damy takie.
Johnny mówi głównie o sobie.
No tak.
<laughs>
Jesteś pewna, że się na to piszesz?
A co, strach cię obleciał?
Nie. Ale nie chcę, żeby Johnny cię rozgrywał. Adam Smasher to raczej jego obsesja, nie twoja.
Tak myślisz?
Ja tylko próbuję grać fair. Dziwne, że wcześniej nie trafiłaś na Smashera.
Mówiło się o nim od czasu do czasu.
Ale nie próbowałaś go dorwać.
Słuchaj, Vi, to, że Johnny wrócił, dużo zmieniło, okej?
Jasne. Dla mnie też, serio.
Wrócimy do tego później, może.
Spoczko loczko, dobra.
Dalej nie pojedziemy.
Okej.
Może mamy dziś szczęście i zgarniemy Graysona i Smashera za jednym zamachem.
Ten skurwiel musi gdzieś tu być.
No to co, wychodzimy.
Okej, możemy zaczynać.
Musimy poczekać, aż się ściemni. Za dużo ludzi się tu kręci.
Spoko.
I co będziemy robić do tego czasu?
Obserwować teren.
To co? Mogę wyjść?
Okej, lepiej nie będzie.
Spoko. No to wyłazimy. No, taka jakaś stocznia.
Maelstrom patroluje doki. Będziesz mnie osłaniać. No, idziemy.
Kradzież? A, temat w stylu paparazzi potrzebuje nagrania z inicjacji Maelstromu, przyjęcie do gangu, okej. Jeszcze się tym zajmiemy później.
Jest spięta.
Mam pomysł. Poczekaj moment i chodź za mną.
Osłaniaj ją w razie czego.
Dobra, kurde, Johnny, ty się tam... Się nie pierdziel tam. Dobra. Pięści raczej nie. To jest najlepsza moja broń z tłumikiem. Idź za rogue. O kurde. Śmiało tutaj poszliśmy. Na szczęście nas nie zobaczyli. Okej, ja też se wskakuję.
Otworzysz?
Okej.
Samo się otworzyło.
Teraz ostrożnie.
Tak. Musicie na mnie poczekać. Mhm.
Widzisz ich?
Rozumiem.
Musimy się przekraść do datatermu.
Dopóki się nie pojawię.
Data temu? Data term. Data termu, dobra. To co, mam tam iść sam? Słabo trochę tak samemu. No też idziesz, okej. To prowadź, bo ty tam się znasz lepiej. No idź. Boże, babo. Okej. Idziemy sobie powoli.
Tego fircyka bym położył.
Okej, czyli wchodzimy na pełnej kurwie.
Nie, nie, nie.
Idziemy do głównego magazynu Maelstromów. Tam trzymają dataterm. Musimy sprawdzić, czy mają jakieś informacje o Smasherze.
No, no, no. Dawaj, dawaj, gdzie ty jesteś? Prowadź, kurde. Jezu, ona lepiej to zna.
Zaraz cię zobaczę, ostrożnie.
Coraz słabiej zadaje obrażenia w głowę. Coraz mocniejsi są ci skurczybyki. To samo, kurde. Zagrało. Nie wiem, czy za tymi drzwiami nie będzie jakiś półgłówek. Telewizorek chodzi. Dobra, i widocznie nie ma tu nikogo. To mógłby nam
I jak?
dać po dupie.
To normalne. Podawajcie leki.
Okej.
No i zajebiście!
Czemu ona się drze? Przepraszam bardzo, chyba my mamy pozostać niewykryci. Przeładunek i wchodzimy. Miał być po cichu, to mają po cichu.
Ej, zostaw trochę dla mnie!
Boże, jak ona się drze. Chyba to nie tak ma być.
Dobra, mamy to. Sprawdź, czy jest tam coś, co może nam się przydać. Ja przypilnuję drzwi.
Czy to nie...
Ona dobrze wie, gdzie go szukać. Odwleka to. Mówiłem ci. Rogue dalej się boi tego skurwiela.
Ebonikę.
Wygląda na to, że ukrywają się na pokładzie kontenerowca.
Okej, chodźmy to sprawdzić.
Mhm. Ebonik, dobra, fajnie.
To tam, na prawo.
Gdzie? Gdzie to jest? Ej. Czemu stoisz przy ścianie? Czy możesz odejść od ściany i zacząć robić coś innego? Hej. Nie wiem, co ona odwala. Chyba ta baba, nie wiem, postradała zmysły czy coś. Okej, tu jest czysto.
To jest Ebunike.
Nie wygląda za dobrze.
W środku spodoba ci się jeszcze mniej. Idziemy. Jestem pod wrażeniem! Serio!
No to nie drzyj się. Akurat trzeba się drzeć, jak gościowi sprzedałem headshota. Nie wiem, to dobrze chyba, bo gość mnie nie usłyszał.
Przeszukać pokład.
Okej.
Gdzie ona?
Dlaczego to właściwie robisz?
Chcę wyrównać rachunki.
Pomścić Johnny'ego?
To też.
Dawaj. Czemu tak długo idziesz? Ale to jest babsko. Chodzi po tym kurde obiekcie jak po sklepie. Dookoła, aby zobaczyć jak najwięcej. No dobra, jesteśmy na tym zwariowanym miejscu, to teraz mów, co dalej robić.
No, prowadź do cholery, ja tu nie będę szlaków przecierał, bo się na tym nie znam. Okulary jakieś dostaliśmy. Lol, tu są jakieś pokoje.
O, ciekawe.
Co to było?
No to już wiem, kto zrobił ten skok na Kangtao miesiąc temu.
Katana.
Nowa robota.
Jesteś pewna, że to właśnie ten ładunek?
679275 PN1H. Sama wysłałam 3 ekipy, żeby to znalazły dla Chińczyków.
A.
Całe miasto tego szukało. Skurwiel jest dobry.
Tak, kurwa. Zajebisty jest. A teraz go znajdźmy i rozwalmy go, okej?
Okej. To co, ruszasz się? Czy będziemy tu stali i się patrzyli? Okej. Podejrzewam, że będziemy musieli poruszać się w tamtym kierunku.
Kurwa, słyszałeś to?
Grayson, zauważyłem.
Chcecie się bawić? Ze mną?
Nie to!
Zapraszam!
Skurwiel strzela do mnie z mojej własnej broni. Malorian 3516. Wszędzie bym poznał ten dźwięk.
Nie wyjdziecie stąd żywi!
Aha.
Źle, ale bywało gorzej!
Chodź tu do mnie!
Okej. Ten się przyjarał lekko. Gdzie jest ta spluwa? Podnieś broń.
To chyba nie twoje.
O kurde.
Rogue, no proszę. To już nie gramy do jednej bramki. Ale może nie powinienem się dziwić. W końcu twoja specjalność wbijać ludziom nóż w plecy.
Gdzie jest Smasher?
Wiesz, że mógłbym zgnieść ci czaszkę jak jajko. Także dalej mógłbyś mówić. Przez jakiś czas.
O kurde.
Ale ja chętnie pogadam. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tylko Rogue przeżyła po zamachu w Tower?
Pewnie dlatego, że...
Z całego Atlantis. Ciekawe, do czego musiała się posunąć, żeby się tak wygodnie ustawić. Jak bardzo musiała się skurwić, żeby...
O cholera.
Gdzie jest teraz Smasher?
Łarasaków. Ale to już chyba wiesz.
A kiedy pojawi się tutaj?
Nigdy. Stary dobry Adam właśnie awansował na szefa ochrony. Już nie wróci do tej nory. Ja tu jestem tylko po to, żeby pozamykać jego sprawy.
Kurwa.
Święte słowa. Tak wysoko nie podskoczycie. Smasher jest dla was nietykalny. Ale na pocieszenie. Teraz on pewnie sam was znajdzie. Lubi załatwiać takie rzeczy osobiście.
Doprowadzisz nas do Smashera.
Nawet gdybym chciał. On nie ufa mi na tyle, żeby... Słuchaj, czemu w ogóle interesuje cię Smasher?
Tak naprawdę interesuje mnie Silverhand. I to, co się z nim stało.
Johnny Silverhand? Co chcesz wiedzieć?
Miałeś broń Silverhanda.
A co, też jesteś fanem?
Smasher ci ją dał.
Aha, nagroda za specjalne zlecenie.
Smasher powiedział ci, co zrobił z ciałem Silverhanda.
Aż tak cię to kręci? Będziesz ekshumować to ścierwo? Albo może chcesz posłuchać, jak zdychał we własnych szczynach, kiedy go wypalali Soulkillerem.
Co z nim zrobili?
Zakopali go przy polach naftowych na Badlands. Wyjeżdżasz northbound 101 i prosto na śmietnik. Jak dobrze pogrzebiesz, może wykopiesz z tego gówna srebrną rękę.
Wystarczy. Załatw go!
Załatwmy to szybko. Rzygać mi się chce, jak na niego patrzę.
Poczekaj, mam coś. Silverhand. O, on cię interesuje, tak? Mogę ci to oddać.
Co to jest? Dobra.
Masz dzisiaj szczęście.
Nie masz jaj, Vi.
To, co ci obiecałem, jest w tamtym kontenerze na podnośniku.
A co to jest konkretnie?
Sam zobaczysz. Mam przy sobie kartę, która to otwiera. Weź ją.
Oj, to może być lipa.
Do kurwy nędzy!
Pizła mu. Dobra, gdzie jest to? Do otwarcia.
To wszystko było bez sensu. Nie mamy nic, żadnego punktu zaczepienia.
Kurwa, Vi. Powiedz jej...
Że jeszcze go dopadniecie. Dla Johnny'ego to nie zemsta jest najważniejsza. Czego się dowiedzieliśmy?
Johnny mówi, że jeszcze go dopadniecie.
Tak? To powiedz mu... Kurwa, nawet nie mogę z nim normalnie porozmawiać.
<laughs>
Smasher.
Kurwa, nic nie rozumiesz. Tu w ogóle nie chodzi o Smashera. On jest tylko wierzchołkiem jebanej góry lodowej. Nawet jeśli go dorwiemy, co to zmieni?
No właśnie, no to gadaj, o co chodzi.
Idę, nic tu po mnie.
Nie jesteś ciekawa, co tam jest?
No to...
Na razie, Vi.
I co teraz?
Zostaw ją teraz, Vi. Pozbiera się, ale w takich chwilach woli być sama.
Aha. Rozumiem.
Musisz ściągnąć ten kontener na dół. Jeśli jest tam coś, to należało do mnie. Chcę to z powrotem.
Okej. Poszukam panelu kontrolnego.
No dobra, no to działamy w takim razie.
Jest.
Dobra, teraz muszę stąd jakoś zejść.
O kurwa, chyba wiem, co to jest.
O kurde.
No to zobaczmy.
No, majster, dawaj. Ja wiem, co to jest.
Zdejmij tę szmatę.
Okej.
Fura Silverhanda.
Mój wóz!
<laughs>
Wskakuj. Pozwolę ci poprowadzić.
<laughs> No to rzucaj peta chyba, nie palimy wewnątrz.
Pracuje jak złoto.
O kurde. Porsche.
No to zobaczymy, gdzie mnie pochowali.
To jest właśnie ta fura, która jest na licencji. Samuraj, tiririri. No dobra.
Dotąd nie zdawałem sobie sprawy, że ty i Rogue to było coś poważnego.
Tak, było poważnie.
W okolicach miejsca, w którym pan przebywa,
Zawsze kiedy się spotykaliśmy, ktoś ginął.
Bardzo romantyczne.
utraciłem kontakt z jednym z moich pojazdów.
Bardzo w twoim stylu. Dzięki, poszukam go.
Ciągle coś się działo. Ona miała zlecenia, ja koncerty. Nigdy nie było normalnie. Chociaż raz spróbowałem ją zabrać do kina.
I co?
Nic z tego nie wyszło, jak zawsze. Okej. To musi być gdzieś tutaj.
To dawaj, wyłaź.
Że też im się chciało wieść ciało na takie zadupie.
Lepsze to niż złomowisko, na którym skończyłem.
Gdzie jest fura? Ej, co tu się odpieprza? Fura znikła.
Czyli tak to wygląda.
Aha.
Nie ma tu nic.
A czego się spodziewałeś? Nagrobka i kwiatów?
Nie. Nie wiem. Jakiegoś znaku. Po prostu. Czegokolwiek.
Naprawdę potrzebujesz jakichś symboli?
Tak. Myślałem, że tu poczuję, że skończył się jakiś etap, że mogę pochować starego Silverhanda i zacząć od nowa.
A jak się czujesz teraz?
Jakby mnie nigdy nie było. Albo jakbym dalej siedział w Mikoshi.
Coś z tym zrobimy. O.
Co, rysujemy sobie? Co tu pisze? 2023. Johnny Silverhand 2023.
I co? Teraz lepiej?
<laughs>
Trochę. A co byś napisał, gdybyś naprawdę miał mnie pochować? Tu leży Johnny Silverhand.
Rockerball, który nigdy się nie poddał, legenda Night City, terrorysta i kawał chuja, człowiek, który ratował mi życie.
Terrorysta i kawał chuja.
Mocne. Gdybym zobaczył taki nagrobek, od razu zaciekawiłoby mnie, kto to taki.
No. Ja tak samo.
Użalasz się nad sobą.
Nie, po prostu myślę jaśniej niż zwykle. Słuchaj, zdaję sobie sprawę, że wiele rzeczy spieprzyłem. Zawiodłem albo wykorzystałem wszystkich, którzy mi zaufali. Byłem zaślepionym, egoistycznym skurwysynem. Ale jedno mi się udało. Na razie. Nie spieprzyć tego, co jest między nami.
Damy no.
Bywało ciężko, ale daliśmy radę.
Większość ludzi, których uważałem za przyjaciół, miało problem, żeby wytrzymać ze mną w jednym pomieszczeniu. Ty jesteś ze mną bliżej niż ktokolwiek inny. 24 godziny na dobę.
<laughs>
I chyba jeszcze nie zacząłeś mnie tak na serio nienawidzić.
Na początku byłeś strasznym dupkiem.
Trochę sobie zasłużyłeś.
Okej.
Pamiętasz, jak się obudziłeś u Wiktora i jeszcze nie wiedziałeś o mnie? Mam halucynacje, boję się.
<laughs>
A potem jak jęczałeś u Misty, że nie chcesz umierać?
Pamiętam, jak ty jęczałeś o fajki w środku nocy i żałowałeś, że nie możesz mnie zabić.
<laughs> Nie myślałem wtedy, że tak daleko zajdziemy.
No.
Dalej się czujesz, jakbyś się dusił wewnątrz mnie?
To się zmieniło. Nie mówię, że jest świetnie, ale czasami, kiedy się budzę, przez chwilę wydaje mi się, że naprawdę wróciłem.
Jak to wróciłeś?
Że mam to ciało całe dla siebie. Że jestem wolny. I przez moment mam takie straszliwe poczucie straty, jakbym zgubił coś bardzo ważnego. A potem orientuję się, że jesteś, że byłeś tu cały czas i czuję taką wręcz <laughs> idiotyczną ulgę.
Oj, ciężko być tym konstruktem, no ale co?
Kiedy mówiłeś, że zawiodłeś przyjaciół, miałeś na myśli Rogue?
Rogue, Alt, Kerego, Santiago.
W przypadku Rogue jeszcze nie wszystko stracone.
Nie mogę udawać, że nic się nie zmieniło przez te 50 lat i na nowo pchać się w jej życie.
Nie pierdol. Już to zrobiłeś.
Racja. W zasadzie to obiecałem jej, że wezmę ją do kina. Bardzo dawno temu.
Dobry pomysł.
Zadzwonisz do niej i zapytasz, czy ma wolny wieczór.
O kurde, ale zadyma.
Tylko to znaczy, że znów musiałbyś mi oddać kontrolę.
Ja pierdzielę.
Zadzwonię do niej.
Niech będzie.
Okej. Chodźmy stąd. Jednak nie ma tutaj nic ciekawego.
Ale chyba warto było przyjechać, co?
Zdecydowanie. Dzięki, Vi. Jeśli już musiałem trafić do czyjejś głowy, cieszę się, że to byłeś ty.
No. To akurat się chyba udało. No dobra, wstajemy z tego złomowiska. Miła pogawędka, bardzo miła pogawędka. To teraz gdzie jest furka nasza? U tak, teraz będziemy jeździć tym porszaczkiem. Oh yeah.
Okej, myślę, że to byłoby tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcineczek. Fajnie było sobie tak pogadać z Johnem. Sami wiecie, miejsce, w którym on umarł, bardzo klimatyczne. No i do tego jeszcze... Co tam było? Dobra, nieważne, jakiś samochód był wtopiony w glebę, nie wnikam. Ogólnie bardzo fajne, klimatyczne miejsce. Johnny się trochę jakby tam otworzył. Pogadaliśmy jak swój ze swoim. Dużo to wyjaśniło rzeczy. Bardzo dużo. I ten nieszczęsny Delamain.
W pobliżu miejsca pańskiego pobytu znajduje się jeden z moich zaginionych pojazdów.
Jasne.
No. Dajcie lajka i subskrypcję, jeśli wam się podobało. Szczególnie dla tych, którzy to słyszą. Dotrwaliście w takim razie do końca. Mi się na pewno przyda, a was to nic nie kosztuje. Hej!